Wszystkiego dobrego. Dziękujemy ci, do zobaczenia.
Dziękuję bardzo.
A teraz już przed nami finał odcinka.
Finał, finał, to jest finał.
No i pięknie rozpoczęliśmy od takiego letniego kawałka Alvaro Soler od naszego DJ-a Adamusa. Lato, lato przychodzi, wiesz, radość, uśmiech, Artur szczęśliwy, bo jest w finale, za chwilę zagra 10 tysięcy złotych, 30 sekund, 7 tytułów, proszę bardzo, jedynka, rozpoczynamy.
To chyba wiem, ale poproszę dalej.
Czyli dwójka.
Bądź dziewczyną moich marzeń.
Dobrze, Jacek Lech i Czerwono-Czarny. To teraz trójka.
Cykady na cykladach.
Tak, dobrze, cykady na cykladach. Maanamu numer 4.
Tonight.
Duet Tina Turner, David Bowie, Tonight.
David Bowie.
I teraz mamy piąty fragment, 24 sekundy, sporo czasu.
To chyba wiem, ale poproszę dalej.
Szóstka.
Czas nas uczy pogody.
Grażyna Łobaszewska. Świetnie! Czas nas uczy pogody. Siódemka.
To jest Edyta Geppert. Wróćmy do piątki.
Piątka, 17 sekund, sporo czasu masz, więc może się uda, proszę.
To siódemkę.
Siódemka.
Zamiast.
Zamiast, tak. No coraz bliżej ten finał, coraz bliżej ta wygrana.
No.
Dwa tytuły, jedynka czy piątka, 12 sekund pozostało.
Tak pół na pół. Najpierw wezmę tą jedynkę, a potem jeszcze zobaczę.
Dobra, spróbujemy, jedyneczka.
To jest na pewno polskie, tylko trochę starsze.
8 sekund pozostało.
Kurczę.
Decyzja jaka?
Piąteczka.
Piątka.
Powiem If I Were a Boy.
If I Were a Boy. To jest dobry tytuł, tak, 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 tak.
No, ale jedynkę nie wiem.
Beyoncé. No i teraz 3 sekundy. Może się uda, gramy.
5 sekund, 3, 2, 1. Ale kombinuję. Nic chyba nie wykombinujesz.
Kurczę, bo ja to chyba wiem, no ale ty.
3, 2, 1, gramy. I teraz 5 sekund, jak nie wiesz, to niestety się nie uda.
Kurczę.
Tytuł.
Nie wiem, taki cud i miód.
No nie, no nie.
No nie, wiem, no.
Ewa Bem.
Ewa Bem.
Kolega Maj, o taki utwór chodziło.
Kolega Maj, no tak, kurczę, wiedziałem.
No właśnie. Szkoda! W dniu dzisiejszym 2680 zł, więc wręczam zegarek.
Tak.
W sumie wygrałeś już w naszym programie 4970 zł. Bardzo ładny wynik. Zapraszamy na kolejny odcinek z twoim udziałem.
Tak, zapraszamy.
Zapraszaj. Tak jest, drodzy Państwo, jutro w naszym programie będziemy obchodzić okrągły złoty jubileusz programu drugiego Telewizji Polskiej. Zresztą i tak wszystkiego dowiecie się z sobotniego wydania Super Expressu. Zachęcam do lektury, a teraz już udanego wieczoru. A nasz bohater Artur odpoczywa teraz. Do widzenia. Finał miesiąca w niedzielę 28 czerwca o 18:30. Na zwycięzcę czeka aż 80 tysięcy złotych. Zapraszam. Już w sobotę tylko u nas
Maciej Kurzajewski.
Marzena Rogalska.
Tomek Kammel.
Czuję stres, dlatego że mam znakomitych rywali.
Będę stał obok szafy grającej, którą to szafę w głowie ma Marzena Rogalska. Występuję z nią na antenie i wiem, jak to jest.
Co nie odgadnę, to dowyglądam, to anegdotą rzucę. Albo zarapuję.
Co ja mam zrobić w tej sytuacji? Będę walczył do końca.
Jaka to melodia?
A w niedzielę znani i lubiani aktorzy serialu M jak Miłość.
Mogę nie mieć tak dobrego refleksu jak ci moi młodzi koledzy.
Zapraszamy Państwa do wspólnej zabawy. Jesteśmy wszyscy dobrze przygotowani.
Moja strategia to szybkość i zobaczymy, czy sobie poradzę.
Do zobaczenia.